Hej, cześć, siemanko, z strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnym Underchecku, widzowie, Undercheck numer dziesięć. Troszeczkę taki inny niż zwykle, ponieważ są tu inni gracze niż zazwyczaj, ale w sumie nie wiem, jak generalnie to byłoby wszystko dopasować. Dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę SHEDER Poryte, Polski No Shame, Pazzy, L A Capone i znowu Tony feat. Rene dla turystów. Generalnie myślałem, jak to ugryźć, ale powiem wam, że w tym tygodniu, przynajmniej teraz jak to nagrywam, czyli we wtorek, nie ma jakoś dużo, wiecie, zawsze jest tam jakiś Chmura, Liveless, Nancy, Książę siedemset stary. Po prostu wiecie, te ksywki undergroundowe mocne, które właśnie często sprawdzam na kanale. Dzisiaj troszeczkę polecimy inaczej, nie wiem, czy generalnie jest to mocno, czy można to podpiąć jako underground na przykład polskiego, znowu Tony, skoro jest podpisany pod S B. Nie wiem w sumie, jak sobie to rozkminić. Rene na pewno bym powiedział, że jest undergroundem, SHEDER i Pazzy też oczywiście jest to underground. Więc dzisiaj troszeczkę inna koncepcja, inna geneza, ale nie wiedziałem, jak to wszystko ugryźć. Pytałem was też na Discordzie i na nadawczym, czy wyszły jakieś numery na przestrzeni ostatniego tygodnia, których nie było na kanale, które mógłbym sprawdzić na underchecku, ale chyba nie. Chyba po prostu nie, wydaje mi się, że nie ma nic takiego właśnie e, budzącego mocno e, w jakiś sposób kontrowersję i wasze... Bo coś mi kabel stuka. I wasze żądanie, żebym sprawdził to na kanale, więc będzie taki, pewnie w piątek wyjdą kolejne premiery, to się zrobi kolejnego underchecka, ale jak ja widziałem jakieś inne rzeczy, które wyszły dzisiaj, takie wiecie, mainstreamowe, to odechciało mi się nagrywać i mówię, wjeżdżam w underchecka, mimo że będzie krótszy, tylko cztery numery, to sobie go zrealizujemy i wjeżdżamy w to od początku. Widzę SHEDER, Poryte, zaczynamy, możecie stawić suba, lajka i komentarz, jeśli jesteście nowi albo jeszcze tego nie robicie. I undercheck numer dziesięć, widzowie, ciekawy jestem, ile tych skręcę underchecków yy, tak naprawdę na przestrzeni całej mojej twórczości, jestem mega ciekawy, let's go. Wyciszone to jest, nie? siedemdziesiąt dziewięć procent content loudness, ja P D, trzeba podgłośnić low key, czekaj, czekaj, czekaj. O, damy sobie palnik, opa.
Wiesz, że najbliższa rodzina to wystarczy mi do życia. Kiedy widzę radość ziomów, to aż zachciewa się pisać, żeby
Ale dziwny mix jest taki, ten Vox jest taki bardzo na pierwszym planie, nie? Macie taki feeling, czy źle gadam?
że najbliższa rodzina to wystarczy mi do życia. Kiedy widzę radość ziomów, to aż zachciewa się pisać. Żeby dobry być dla ludzi, nie potrzeba palić splifa. Te dwie pierdolone płyty to rysopis mego życia. Nie mam nic do ukrycia, chociaż żyję tylko chwilę.
U, u, u.
Mała, możesz padać do mnie, poczujesz się trochę milej. Typek na tym zawieszony,
Ale dziwny jest ten mix, taki... Kurczę, nie powiedziałbym, że to brzmi jak raw Voxy, bo tu jest jakiś efekt na Voxa, bo słyszę go. Ale generalnie totalnie inny pomysł i totalnie inny, inna koncepcja, stary, na, na numer. W sensie ten Vox jest taki... Jak mam to powiedzieć? Taki odpięty od bitu, wiesz coś? Totalnie inaczej to brzmi. A i ostatni numer właśnie Shedera też był na... To było Żyć na Full? To się nazywało? Nie, Nigdy Więcej Broke. Nigdy Więcej Broke jest na kanale.
chociaż żyję tylko chwilę. Mała, możesz padać do mnie, poczujesz się trochę milej. Typek na tym zawieszony, ich banie trochę poryte. Wiemy, jak się bawić, a ty odpierdalasz typę lipę. Mam na głowie dużo rzeczy, kurwa dużo życzeń. Jeśli w ogóle
Ej, szczerze, im dalej w las? Podoba mi się ta, podoba mi się ten motion, kurwa. W sensie ten, ten... Jak mam to powiedzieć? No ten Vox, wiecie o co chodzi, ta realizacja Voxa, ej. Low-key rośnie, rośnie dla mnie.
A ty odpierdalasz typę lipę. Mam na głowie dużo rzeczy, kurwa dużo życzeń. Jeśli w ogóle zdążę, to pożegnam się ze światem listem.
Ej.
Robię tylko kiwnę ziomowi, podaję witę. Parę lat byłem w melanżu, te czasy dla mnie rozmyte. Nie, nie chcę więcej mi się o tym gadać. Twarda głowa, a pokonała go sprawa. Jego twarz to tylko maska, no bo w sobie trzyma gada nadal. Jeśli
Ej, szczerze nie przeszkadza mi ten, e, ten Vox. W sensie jakoś na początku myślałem, że będzie mnie to w jakiś sposób, wiesz o co chodzi, e, dekoncentrować, czy, czy w jakiś sposób, wiesz o co chodzi, że będę miał taką rozkminkę, a kurwa im dalej w las, mimo że jakby te voxy są inne niż zwykle, ale low-key fuck with it, wiesz o co chodzi, podoba mi się to.
głowa, a pokonała go sprawa. Jego twarz to tylko maska, no bo w sobie trzyma gada nadal. Jeśli ktoś mi nie pasuje, to go trzymam z dala. Typom się nie chciało, zobacz gdzie oni są. My wiemy o tym, by uważać, życie stawiam na pion.
Ej!
Dla niego nigdy
No właśnie, no właśnie, to jest to, kurwa, to jest to, to jest to.
się nie chciało, zobacz gdzie oni są. My
Typom się nie chciało zobaczyć, gdzie oni są, dlatego to jest ważne, widzowie. Pamiętajcie, że nawet jak chodzicie do pracy, kurwa, nawet jak myślicie, że nie macie siły, nie macie czasu, żeby coś zrobić, cegła po cegle, widzowie, cegła po cegle, spełniajcie zajawkę, rozwijajcie swoje stare pasje, a nuż się uda, wiesz o co chodzi, a nuż się uda, nie ma, że nie chce się, wiesz o co chodzi, wyśpijcie się po śmierci, trzeba napierdalać, po widzę, trzeba napierdalać, to jest ważne.
wiemy o tym, by uważać, życie stawiam na pion. Dla niego nigdy nie późno, jest tutaj na zmianę stron. Lepiej być kurwa cierpliwym, bo to mi podwoi plon. Wiesz, że najbliższa rodzina to wystarczy mi do życia.
Pex.
Kiedy widzę radość ziomów, to aż zachciewa się pisać, żeby dobry być dla
Uuu.
Chodzą z głośnikiem i po prostu mają swój, swoją bazę.
ludzi, nie potrzeba palić splifa. Te pierdolone płyty to rysopis mego życia. Nie mam nic do ukrycia, chociaż żyję tylko chwilę.
Ej, zajebisty, w sensie nie wiem, czy to był celowy zabieg z tym Voxem, ale jak celowy, to kurwa trafiony.
Mała
Mi się podoba to w chuj.
możesz padać do mnie, poczujesz się trochę milej. Typek na tym zawieszony, ich banie trochę poryte. Wiemy jak się bawić, a ty odpierdalasz typę lipę.
Po co się wpierdalać w to, to jest moje życie. Jeden umiera z nadmiaru, drugi leci na kredycie.
Ej.
Próba odstawienia syfu, to zabijało wizję mi. Takim trybem życia policzone miałem wszystkie dni.
Nasze dni, eee, wiedziałem.
Tani pasek na mnie, więcej swego, jebać Louis V. To wszystko warte tego się okaże.
Uuu, ale to flow, when, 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 I like it, bro.
Miałem wszystkie dni. Tani pasek na mnie, więcej swego, jebać Louis V. To wszystko warte tego się okaże, dalej gonimy. Mogą próbować zabronić i tak słucham, co mi mówią. Coraz lepsze piszę bary, to nie koniec, a początek gry.
Wiesz, że najbliższa rodzina to wystarczy mi do życia.
Uuu.
Kiedy widzę radość ziomów, to aż zachciewa się pisać.
Ej!
Żeby
Nie no, hituje to w chuj, nie no, SHEDER, SHEDER jest na dobrym ranie teraz, nie? SHEDER jest na dobrym ranie.
dobry być dla ludzi, nie potrzeba palić splifa. Te dwie pierdolone płyty to rysopis mego życia. Nie mam nic do ukrycia, chociaż żyję tylko chwilę. Mała, możesz padać do mnie, poczujesz się trochę milej.
Ej!
Typek na tym zawieszony, ich banie trochę poryte. Wiemy jak się bawić, a
Kurde, ciekawe z tym Voxem. Pisał coś w komentarzu, czy coś? Pisali ludzie też strasznie szturowy mix ktoś napisał. Wydaje mi się, że specjalny zabieg, też tak myślę. Mi mix siedzi. No w sumie mi też siedzi, tak szczerze. Jest inny, ale kurwa hituje, nie?
Ale widzę, że piszą o tym miksie, no. Dostałem do mix systemy z reverbami i E Q, pozdro. Aha, że miał jakby... Okej, kumam, kumam, kumam. No, w sensie powiem wam, jest inny. Ja wiem, że tu będzie hate it or love it, nie? Że bardzo ci się podoba, albo w ogóle ci się nie podoba. Ja jestem bardziej z tego, że mi się bardzo podoba. Jakoś kurwa yy, ten surowy styl jakby Shedera, że on jest taki kurwa konkretny, wiesz o co chodzi, jest taki yy, wiesz co, dobitny. Jakoś pasuje mi z tym wszystkim, nie wiem. Mam taki feeling, jakbym słuchał właśnie Underu, powiedzmy tam pięć sześć lat temu, stary, gdzie takie numery właśnie cały czas latały. Jakoś kurwa I fuck with it.
A ty odpierdalasz typę, lipę.
Fajne! Zajebiste! L H T H beat robił? Mixmaster prod Pierun, a Pierun, okej. Okej, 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 okej. Team Mafia. Zajebiste! Jak coś, widzowie, jeśli będziecie myśleć, z jakiej szkoły jestem, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba mix, podoba mi się. Po czasie. Na początku myślałem, że mi się nie będzie podobało, ale z czasem kurwa wjechało mi to. Nie no, Sheder jest na dobrym runie. Sheder kurwa musi po prostu być konsekwentny, stary, systematyczny, napierdalać hity, stary, co piątek, czy tam co, co dwa piątki, stary, i będzie, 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 będzie w chuj wysoko. W sensie on tyle tak jakby tej muzyki robi tak długo, stary. Mi się wydaje, że kto miał go poznać, tego poznał. Ale i tak ludzie go jeszcze bardziej muszą poznać, wiesz, o co chodzi. Ale ludzie widzą, że widzę, narzekają na ten mix. Eee. No rozumiem, no gusta guściki, nie? Gusta guściki, każdy tam ma swoją głowę i każdy ma swoją wersję i każdy ma swoje upodobania i subiektywną opinię. Mi się podoba. Mi się podoba ten mix. Jakby jest fajny, w sensie pasuje mi totalnie do stylówki. Jakoś kurwa nadaje tego jeszcze takiego, takiego stary, konkretnego stylu. Jakoś mi się to łączy wszystko. Bardzo fajne. Shout out Sheder. Polski widzowie, no shame. Bardzo dużo dostałem wiadomości, żebym sprawdził to na kanale. Yy, więc zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. No co, polski to jest underground, czy polski to nie jest underground, kurwa? Pff, no nie wiem, no pewnie coś pomiędzy underem i mainem, nie? Ale ja myślę, że spoko sprawdzić sobie na underchecku. No undercheck to wiecie, undercheck, a to nie są też jakieś pojebane stare, wiesz, liczby. Ile, ile ma wyświetleń tutaj? Ma jedenaście tysięcy w trzy dni, no to wiesz, to nie jest też jakoś dużo, nie? To też są takie liczby underowe, nie? Uważam, że to jest jakby spoko, spoko opcja, a jestem ciekawy, jak to brzmi i chciałem sobie to ugryźć, żeby też nie spamić filmikami, zrobić sobie taki fajny, wiesz, pakiet. No Shame by Polski, let's go. Wyciszone to jest, kurwa, mam wrażenie. pięćdziesiąt dwa procent content loudness. No chuj chodzi ten content loudness, tak mnie to wkurwia, że ja muszę to podgłaśniać zawsze, ale, ale jakby to wiem, że to nawet nie jest wina artystów, bo to każdy tak ma. YouTube jakoś wycisza, YouTube jest odpierdala jakiś. Main, no to w sumie mi odpowiada na pytanie, czy jest undergroundowy, czy nie. On sugeruje, że nie jest, nie? Ale chuj w to, on dzisiaj jest po prostu taki inny undercheck. O, let's go.
Nie bierz rapera.
Jak jesteś głupi, to coś ci kupi. No tak, no są tacy, tacy ludzie, którzy fall in love with like easily, easily, e, nie, e, not hard to get women, wiesz, o co chodzi? Są takie typia, typ, typiarze, typiarze. Numer polskiego, który jest taki, like, I would say emotional maybe. Refleksje, refleksje type shit, wiesz, o co chodzi? Taki Full of soul, bro, full of soul. Taki, taki du dusza z tego. Shame, no, one nie mają, no, one, one tylko znają, stary, wiesz, o co chodzi. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że jakiś fajny ziomal spoko podbił, powiem to zdjęcie, później jakaś dziewczyna i nawet nie wiedziała, kim jestem, bo się pytała mojego kolegi, akurat trafiła, że nie wie, kim jestem. Like, they don't even know my name, broski. They don't even know my name, bro. They only see my, they only see me, bro. And they, <laughs> who's that, broski? Who's that? Who's that guy? Nie, to jest backstory, a dlatego chcieliście tak dużo osób, żebym to sprawdzić, nie wiedziałem o tym. Big shout out Polski, big shout out Clipmaker also, bro. Eee, <clears throat> to jest sam festiwal, ja dla polskiego robię intro, ja muszę się odezwać do niego, zapomniałem, bo byłem na wakacjach. E, ale generalnie robię takie intro, przywitanie na, na koncert właśnie, miał mi podesłać nagranie z tego, e, ale to zaraz mu napiszę, zanim właśnie to wrzucę, to nagranie, zaraz sobie pewnie zobaczę. E, ja robię mu takie intro właśnie, takie wejście, nie? O, dajcie, show some love, broski, wiesz, o co chodzi, zajebiste, fajne, że ten klipie, W, W Clipmaker, W Polski, that's what's up, yeah. That's legacy. Numer jest taki low-key mocno, wiesz, o co chodzi? Ten numer jest chill. <coughs> Jest taki bardzo luzacki ten numer, but I like it, bro, I like it. Like, to jest chill. That was ass, bro, that was ass. Fajny kawałek, taki bardzo inny od polskiego, wiesz, o co chodzi? Like, bardzo taki low, low key, bardziej taki chillowy numer, bardzo taki fajny, oczywiście W za, W za tego, W za referencję. That's what's up, muszę mu napisać właśnie do polskiego, bo ja byłem trochę poza internetem ostatnie dni, wiesz, o co chodzi? Byłem na działeczce, jak się opaliłem, jak widać. I jest to właśnie mega ciekawe, jak to wyszło, muszę mu napisać, yeah, that was sad. Fajne, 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 taki bardzo chill, chill numer, nie? Bardzo taki luźny, bardzo taki kurwa... I don't know, I fuck with it, like low-key numer bardzo, taki bardzo low-key numer i bardzo mi się podobało, bardzo fajne. Krótkie trochę, co prawda, trochę króciak, ale fajne. Fajny teledysk, sam festiwal, są ziomale w klipie. I like it, bro, I like it. Może nie jest to banger taki, I would say, wiesz co, że tak, o kurwa, rozpierdolił mi głowę. Like, bardzo fajny chill, bardzo fajny taki... Czy można powiedzieć storytelling za tym jest? I don't really know, czy to jest storytelling, ale taki dropping wisdom, wisdom, wisdom coming of it i to mi się podoba w tym wszystkim. Yeah, I like it, bro, I like it. Big shout out, broski. Big shout out. That's what's up. Bardzo fajne, bardzo fajne. Pazzy, widzowie, L A Capone, Prod Vince, let's go, baby. O, Pazzy był na Underchecku z Wolą, pamiętam, chyba dwa, dwa albo trzy Underchecki temu. Pazzy wraca, kolejny singiel, Win, bro. Znowu się to wyciszyło? pięćdziesiąt sześć procent content loudness. To kurwa, o chuj chodzi z tym YouTube'em, że tak wycisza. Boże, YouTube, ogarnij się. Ogarnij dupkę, YouTube.
Wiem, że nie mam do stracenia nic. Ferragamo, Lambo, mam ten styl.
Uuuu!
Pomijali, teraz walą drzwi. Kiedyś byłem dobry, a na kit.
Tego nigdy mało, tego nigdy dość. Kolejna sługa chce zrobić na złość. Teraz nie jara, mam post jak Malone. Będę wiecznie
Mam post jak Malone, ej, znowu ten wers się pojawia. Tak jak było w disie tego, w disie Eripe na B D S-a, że jesteś jak Post Malone, który zapomniał pościć, nie? Ten wers, ten wers właśnie ostatnio jest trendy. Ten wers jest ostatnio używany.
Sługa chce zrobić na złość. Teraz nie jara, mam post jak Malone. Będę wiecznie młody jak L A Capone. Zawsze robię widowisko, moje spodnie bardzo nisko.
Ej, Capone.
Tu na razie jest ciernisko.
Uuu, the flow, bro!
Capone. Zawsze robię widowisko, moje spodnie bardzo nisko. Tu na razie jest ciernisko, będzie domowe ognisko. Na mym bloku zbiorowisko, u ciebie siedzą na disco. Codziennie się zmagam z misją, walczę do końca jak Winston.
Uuu.
Każdy dzień jest tu nieznany, spytaj się Marka Grechuty.
Uuu, bro, rend you, rend you! Ale napierdala Paziula!
Codziennie się zmagam z misją, walczę do końca jak Winston. Każdy dzień jest tu nieznany, spytaj się Marka Grechuty. Twoja suka się tak czołga.
Nie, wszystkie dni, których nie znamy, Marek Grechuta, shoutout.
Walczę do końca jak Winston. Każdy dzień jest tu nieznany, spytaj się Marka Grechuty.
Ej.
Twoja suka się tak czołga, a nie grała w Call of Duty. Tajemna jak czarna.
Call of Duty. A, bo ten się możesz czołgać, bro. Ja, ja nigdy nie grałem w Call of Duty ani Battlefielda, stary. Jakby, jak tu będą wersy więcej o tym, to bro, ja jestem lost, nie? Nie ogarniam tych wersów, kurwa, niektórych, ale... Mhm, I got you, I got you. Chodzi o... Żołnierz.
Spytaj się Marka Grechuty, twoja suka się tak czołga, a nie grała w Call of Duty. Tajemna jak czarna wołga, zabiera marzenia z ulic. Nie wołałem Pana Boga, wolałem na sobie skupić. Nie wołałem tu nikogo, jestem samowystarczalny. Ty się boisz bez kolegów, a ja jestem one man army.
Łamę.
Wiem, że nie mam do stracenia nic. Ferragamo bo mam ten styl.
U, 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 u.
Pomijali, teraz walą drzwi.
Dobra, ten baby voice poszł crazy, bro. The baby voice, man.
Kiedyś byłem dobry, a na tego nigdy mało, tego nigdy dość. Kolejna sługa chce zrobić na złość. Teraz nie jara, mam post jak Malone. Będę wiecznie młody jak L A Capone.
Ej.
Jak wyłączą ci metronom, nie wiesz, jak położyć bary. Dalej podążasz za cieniem jak
Szczerze, like no glazing, ale chyba z tych trzech numerów na razie mój ulubiony, kurwa, tak to hituje.
Capone. Jak wyłączą ci metronom, nie wiesz, jak położyć bary. Dalej podążasz za cieniem jak Shikamaru Nary. Puste mam gabloty, za to pełne mam kiermany. Ona
Uchikara Kere Mare Mare to pewnie z anime jakiegoś, ja nigdy nie oglądam anime. Może Naruto jakieś? Chuj wie, dajcie znaka, kto ogląda anime, bo ja nie wiem.
Dalej podążasz za cieniem jak Shikamaru Nary. Puste mam gabloty, za to pełne mam kiermany. Ona się ciągle martwi, mówię don't worry I got it. Don't worry I got it.
E!
Wysoko jak Gagarin. Pełny bak benzyny, zapierdalam tak jak Harry. Słowa nie wychodzą stary, każdy się tu waży. Wiele mamy blizn, historii i tatuaży. Co to za kazy? Jestem Patryk Pazzy. On mnie kopiuje, niby mnie nie kojarzy.
Yeah, this is hard, bro. Ej, szczerze, z tych trzech jakby, wiesz o co chodzi, nie umniejszając nikomu, to mi najbardziej rucha.
Co to za kazy? Jestem Patryk Pazzy. On mnie kopiuje, niby mnie nie
Fajny klip w ogóle, taki kurwa pojebany.
kojarzy. Plików mam w chuj, plików mam w chuj, plików mam w chuj, plików mam w chuj.
Wiem, że nie mam do stracenia
Nie no, ten baby boy jak wiesz, tak rozpierdala sobie.
nic. Ferragamo Lambo, mam ten styl.
E, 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 e.
Pomijali, teraz walą drzwi. Kiedyś byłem dobry, a na tego nigdy mało, tego nigdy dość.
To jest zajebiste, w chuj.
Kolejna sługa chce.
Bardziej mnie chyba hituje niż ten numer, co był z Mareszkiem ostatnio, chyba lepsze.
Tego nigdy mało, tego nigdy dość.
Ze Skumajem, nie? Skumajem.
Kolejna sługa chce zrobić na złość. Teraz nie jara, mam post jak Malone.
Malone.
Będę wiecznie młody jak L A
Ale nie wiem, czy dobry jest ten wers Post Malone, bo kurwa post, no wiem, że jakby z nazwy, że pościć, nie? Że mam Post Malone, ale ten, ten kurwa skurczybyk Post Malone to kurwa nie wiem, czy on pości od wszystkiego, nie? Bo jak ja widziałem jego nagranie na koncercie stary, to myślę, że może lecieć ostro, nie? A może tylko alkohol, kurwa chuj wie, nie wiem, nie jestem jakimś Post Malone e, fanboyem.
Teraz nie jara, mam post jak Malone. Będę wiecznie młody jak L A Capone.
Capone.
No i chuj, mamy.
Wow, tak liczno. Ej, tak liczę w ogóle, co było na początku i na końcu hard. Directed by J Jacob Xox. A sam sobie beat robi Pazzy, czy nie? Muzyka, no nie no, Vince, ja jestem przyjebany, kurwa, czy przeczytałem to. Vince się czyta tę nazwę? Vince? Chyba Vince, nie? This shit hard, bro. Zajebiste. Jakub zrobił konkret roboty z klipem? Realne, realne, zrobił zajebisty klip, no. Dojebane, tak szczerze. Tak to hituje, kurwa. Powiem wam, szczerze, no glazing, najlepszy numer z tych trzech, nie? Jakby z całym szacunkiem dla każdego, kto był też na tym, to bro, I fuck with it heavily. Hard. Nie no, Paziula, Paziula idzie po swoje, nie? Paziula to stary też. Właśnie, ale on, on właśnie dropił muzę, pamiętam. Ale nie, nie dropił jakoś mega często, nie? Kiedyś chyba. Trzy miesiące, pięć miesięcy, sześć miesięcy. Teraz tak fajnie jest, patrz. Miesiąc, sześć dni, dwa miesiące. Pazzy musisz, musisz więcej dropić, jak to oglądasz, stary. Pazzy, bro. Więcej, więcej muzy, bro. Więcej muzy, bro. Więcej muzy i będzie, będzie kurwa kosiarka. Chociaż w sumie już jest kosiarka, no to w sumie chuj w to, o co gadam. Ale napierdalę więcej, bo chcę słuchać, nie? <laughs> Big shout Pazzy. Znowu Tony feat Rene dla turystów. To ma trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń w tydzień. Czy to jest underground? Nie wiem, nie wiem, nie powiedziałem, że to jest underground, ale chuj w to. Yy, wchodzę w to bez opcji. Sprawdzimy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Rene pierwszy raz na kanale, widzowie, chyba. Znowu Tony już był na kanale parę razy, ale sprawdzimy sobie to. Let's go, baby. Woohoo! Znowu Ugly as Oho na kamerze, drugi raz dzisiaj. Jak sprawdzałem Barry'ego, Fałkiego i Maciasa, też był właśnie Ugly as Oho na teledysku. Widzę, kurwa, ziomek nie próżnuje, nie? Napierdala te klipy jak pojebaniec. Let's go. Hip hop!
Yeah. Tak wiesz, jak, jak z U K, ale tak na luzie. Jak Saint.
O jakieś dwadzieścia złotych za droga b b b Matcha Music.
Saint.
Tutaj burżuje.
O jakieś za dwadzieścia... O jakieś za dwa... O jakieś dwadzieścia złotych za droga Matcha Music? Yeah, I like it, bro.
O jakieś dwadzieścia złotych za droga b b b Matcha Music.
Tutaj burżuje, by podbić poczucie wartości, wkładają se stówkę w nos. Miasto
O, ten beat jest kurwa disgusting, bro. Ten beat jest tak disgusting, bro. Ten beat jest tak disgusting, bro.
Music.
Tutaj burżuje, by podbić poczucie wartości, wkładają se stówkę w nos. Miasto, gdzie byle małpiszon ze świnią mogą razem założyć spółkę z o o.
No w sumie, no w sumie były takie przypadki. Ale co, to, to jest piosenka o Warszawie ta, yo, yo, Warszawa, yo, yo, macza. <laughs> Nie no, świruję, Warszawka type beat.
Ci wkładają se stówkę w nos. Miasto, gdzie byle małpiszon ze świnią mogą razem założyć spółkę z o o. Gdzie złe miejsce i czas to zarodek, by dostać po mordzie za Bóg wie co. Tu troszczą się o ekologię, wsiadając w Land Rover. Nie underground, mógłbym za
Ej, ktoś nawijał o tym, że kurwa e, nawijają o tym, że ekologia, trzeba stary dbać o środowisko, a później nie dają o tym jebania, o to jebania. Ktoś o tym nawijał ostatnio. Wiem, że to bardzo brzmi jak wers jakiś te, Taco Hemingwaya, stary, ale... A to nie był Taco. Ktoś o tym nawijał ostatnio na płycie, kurwa? Gdzieś to słyszałem, kurwa, takie wersy ostatnio. Nie wiem gdzie, nie wiem, w którym kościele mi dzwoni stary, ale gdzieś słyszałem wersy właśnie typu, że wsiadałem w samochód. Kurwa, nie wiem, w czym to było, ale wcześniej, nie wiem, wy będziecie wiedzieć może, ale gdzieś słyszałem.
mordzie za Bóg wie co. Tu troszczą się o ekologię, wsiadając w Land Rover. Nie underground,
A to nie u mnie jest ten dźwięk rozjebany tutaj w tym jednym momencie, słuchaj.
by dostać po mordzie za Bóg wie co. Tu troszczą się o
Słyszycie ten bóg dźwięku?
spółkę z o o. Gdzie złe miejsce i czas to zarodek, by dostać po mordzie za Bóg wie co. Tu troszczą się o
O, słyszycie ten bóg dźwięku? Jest taki bóg dźwięku, ja myślę, że to u mnie w słuchawkach, a to jest w piosence.
ekologię, wsiadając w Land Rover. Nie underground, mógłbym za grzechy ich sądzić, ale sam rzucałem pety na chodnik i chodziłem z kawą za trzydzieści złotych, gadając bezdomnym, że nie noszę drobnych.
<laughs> Nie no, ale kawa za trzydzieści złotych, bro. Ja w ogóle nigdy nie skumam tego trendu wyjścia na kawę, na maczę, taką wiesz, do Starbucksa, stary, kurwa, nie ma chuja. U mnie w ogóle nie ma Starbucksa w mieście, wiesz o co chodzi, to może dlatego tego nie kumam. Jakbym był dużo, wiesz, jakbym nie był mało miasteczkowy jak Dawid Podsiadło, tylko byłbym wielkomiejski jak kurwa yy, artyści z, wiesz, ze stolicy czy z większych miast, to może bym tak robił, ale generalnie dla mnie to jest dziwne, jakby nigdy nie umiem złapać tej fazy, nie? Jakby... No na przykład nie wyobrażam sobie, jest teraz szesnasta, wyjść sobie na kawkę albo na maczy, kurwa, do centrum, posiedzieć na swoim, kurwa, MacBooku do chuja. Jakby wolę leżeć i walić konia, wiesz o co chodzi, jakby, nie wiem, inny lifestyle totalnie, ale wiem, że ludzie tak robią, nie wiem. Nie, jakby nie umiem skumać fenomenu za tym, nie? Że tak dużo osób to robi, jakby, I don't know.
Sam rzucałem pety na chodnik i chodziłem z kawą za trzydzieści złotych, gadając bezdomnym, że nie noszę drobnych.
Dobra, ale jeżeli chodzi o bezdomnych, stary, to ja kiedyś nie miałem w ogóle pieniędzy. Miałem dwadzieścia złotych na ty trzy dni, to dałem dychę, stary, bezdomnemu, bo kurwa pomyślałem sobie, że może nie wiadomo, jak się gwiazdy ułożą i nie wiadomo, jak moje życie się potoczy, nie wiadomo, czy moja etyka pracy będzie tą odpowiednią i stary, czy dojdę do, moment, do życia, do momentu w życiu, w którym będę, stary, spełniony i będę miał trochę więcej pieniędzy na to, żeby je kurwa wydać na jedzenie, picie i rachunki. To powiem wam, że ja byłem tak, tak blisko tego też. <coughs> Myślałem na przykład, że mogę być w tym miejscu za chwilę. Jakby real talk, mówię wam to teraz. Nie wiem, czy, czy chcecie brać mnie za przykład w jakiś sposób, czy możecie się tym pocieszyć, ale powiem wam, jak było blisko, wiesz, wyjebania z chaty, jakieś tam komorniki i tak dalej, nie miałem na jedzenie, tylko chodziłem do pracy. Bro, ja byłem w bardzo podobnej sytuacji i ja miałem kiedyś dwie dyszki i dałem dyszkę właśnie panu Żulowi, nie wiem, czy piwo za to, czy nie. Ja w ogóle uważam, to jest w ogóle, to jest w ogóle deep conversation, nie? To jest taka rozmowa, którą toczysz yy, Kurwa. Toczysz rozmowę właśnie z kolegą, nie? W kuchni. Na imprezie. Ja w ogóle uważam, stary, że to nie jest nic złego kupić komuś alkohol, nie? Wiem, że to może jest niehumanitarne, ale ja w sumie jestem mało humanitarny, tak zauważyłem ostatnio, wraz, wraz jakby z rozwojem i dojrze- dojrzewaniem. Ja na przykład kiedyś widziałem taką scenę, to było w Afterlife, że gościu na przykład zamiast dać pieniądze komuś, dał komuś kurwa szprycę, wiesz, o co chodzi? Bo gościu chciał to skończyć, nie? I to jest w ogóle pojebane, to w ogóle to jest totalnie inny kazus, nie? Ale mówię wam o skrajnościach, które widziałem jakby w kinie, w filmach, serialach i tak dalej. Ale ja na przykład uważam, że gdybym był żulem i tylko bycie najebanym by mi dawało przyjemność, stary, to dałbym sobie te piwko, wiesz, o co chodzi? W sensie... Jak nie chcę tego jedzenia, kurwa... Nie, to jest w ogóle pojebane konwo, nie? Pojebany temat to jest głęboki, ale jak ja bym chciał na browara, to bym sobie to wydał na browara pewnie, bo to była rzecz, która daje mi szczęście. Wiem, że to jest zataczanie się dalej, staczanie się, ale kurwa, dać komuś trochę szczęścia. Ciężki temat generalnie. Ja generalnie często leżę i się myślę o to, takich rzeczach i... Trudno mi to rozkminić, co jest prawidłowe w takiej sytuacji, wiesz, o co chodzi. Pewnie dla humanitarne jest to, żeby nie pozwolić mu kupić browara i kupić mu kanapkę, stary, Tomcio Paluch ze stripsami z kurczaka. A z drugiej strony, jeśli myślisz, że tylko to mu daje szczęście. Pojebany, pojebany temat w ogóle, jak kurwa trudno mi to skminić w ogóle, jak sobie to wszystko wyimaginować, stary. Bardzo ciężki temat.
Sam rzucałem pety na chodnik i chodziłem z kawą za trzydzieści złotych, gadając bezdomnym, że nie noszę drobnych. Też byłem częścią nagonki na ludzi mających odmienne poglądy. Oceniałem typów, bo ktoś był wierzący lub z inną karnacją przyjechał do Polski.
No to źle, to źle, ale generalnie mówi w czasie przeszłym, więc jakby przeszedł ten etap, nie? Yy, ogólnie kategoryzacja starej i ocenianie książki po okładce to jest najbardziej spierdolona rzecz, która istnieje. Ale w sumie mogę nawinąć tak, mógłbym nawinąć i podpisać się pod tym, co on tutaj powiedział, bo sam byłem kimś, kto umniejsza komuś, może nie przez e, kolor skóry czy religię, raczej to nie było coś, przez co kogoś bym był w stanie zjudge'ować, bardziej przez, powiedzmy, nie wiem, wygląd. Gdy mówię, a kurwa, jaki debil, jak wygląda, wiesz o co chodzi, a później pomyślałem sobie, kurwa stary, a może on się właśnie z tym walczy, może nie chce tak wyglądać, wiesz o co chodzi. To było chujowe z mojej strony. Oduczyłem się tego i uważam, że to jest kurwa dobra rzecz, który, że, którą trzeba się nauczyć, takie ocenianie książki po okładce. Kategoryzacja typu, że wiesz, nie idę do kościoła, bo każdy ksiądz kurwa to pedofil, wiesz o co chodzi, jakby, bro, like, jaki jest sens?
Ludzi mających odmienne poglądy. Oceniałem typów, bo ktoś był wierzący lub z inną karnacją przyjechał do Polski. Lecz kocham tu być i żyć i pić i tyć i gnić i wyć i patrzeć
Tyć? Jak on jest chudy jak skurwysyn, chciałem być takim chudym chłopcem jak on.
wyż na P K I N i czuć się przy nim tyci tyci. Nie piszę o tym, gdzie żyję, to spaliny brudzą zeszyty. Nie piszę o tym, gdzie byłem, bo nie daję tipów stołecznej policji.
<laughs> Fajny nawet wers.
Dla turystów o... Piszę o tym, gdzie byłem, bo nie daję tipów stołecznej policji. Dla turystów Old Town, dla artystów Torwar, dla rodziców to Sodoma, dla narkotyków to szybki sold out. Dla słoików to Mediolan, dla polityków Obora.
Rel.
Z zabytków zrobiliśmy
Dla słoików to Mediolan. Mediolan fajne miasto, no. Ale widzę, widzę jakby yy, połączenie Mediolan z Warszawą.
szybki sold out. Dla słoików to Mediolan, dla polityków Obora. Z zabytków zrobiliśmy sobie
Ej, ten beat jest disgusting dobry, nie? Kto robi beat w ogóle? Ten beat tak rozkurwia.
Dave Yo. Zajebisty beat. A to jest jakiś... Okej.
Miejsce na browar. Dla Sowy mąż, dla Warsa żona.
Yeah, za dzieciaka chciałem być piratem, znaleźć skarb, a nie robić papier. Statek do Skandynawii, zimny wiatr, jestem małolatem. Na pokładzie obserwuję gwiazdy, reszta klasy zwiedza korytarze.
Okay.
Mówię o tym, no bo gdy płynąłem, to jedyny moment, gdy nie odpływałem. Czułem
Gdy płynąłem, to jedyny moment, gdy nie odpływałem, nie. No ale to jest błędne koło, kurwa, nie wiem, też tak miałem.
za korytarze. Mówię o tym, no bo gdy płynąłem, to jedyny moment, gdy nie odpływałem. Czułem się wolny, duszę się na lądzie, nie mogę odpocząć w Warszawie. Tutaj pijesz maczę lub palisz maczane, robisz frajerów lub robisz za frajer. Jak
Fajne, fajne, w sensie jakbym był z Warszawy, to będzie bardziej mnie to hitowało, ale w sumie kumam jakby prze przekaz.
odpocząć w Warszawie. Tutaj pijesz maczę lub palisz maczane, robisz frajerów lub robisz za frajer. Jak prawdziwy obywatel musisz umieć się obyć z watem. Idziesz do działu kadr, ale omijasz to powołanie i opłacasz abonament.
Nie.
Drugi, trzeci, czwarty abonament. Znudzony łykasz opłatek, znudzony
Ej, te abonamenty są pojebane, jak mi kurwa ściąga Spotify'a, siłownię i Netflixa, stary, co miesiąc, kurwa. Ach, te abonamenty pierdolone, ja nigdy karty nie zostawiam, a teraz zrobiłem ten błąd i w sumie mam takie coś, ej, no w sumie fajnie, że to mam, nie? Ale te abonamenty to ruchają w pizdę ostro.
Opłacasz abonament, drugi, trzeci, czwarty abonament. Znudzony łykasz opłatek, znudzony łykasz kolejną opłatę. Na zdrowicie Warsaw Spire z grymasem po pracy nadupcasz o H P. Bo w sumie należy tu podnosić level i dobrze by było się troszczyć o H P, ha?
<laughs> Zajebiste.
Nadupcasz o H P, bo w sumie należy tu podnosić level i dobrze by było się troszczyć o H P, ha? Najpierw wyrzuty sumienia, a potem
A troszczyć się o H P, że o health pointy, że o zdrowie, okej, I got you. I zdrofit też się łączy, zajebisty wers.
tu podnosić level i dobrze by było się troszczyć o H P, ha? Najpierw wyrzuty sumienia, a potem wyrzuty z sumienia. Posty bez zastanowienia
Wyrzuty sumienia, później wyrzuty z sumienia, zajebiste.
o H P, ha? Najpierw wyrzuty sumienia, a potem wyrzuty z sumienia. Posty bez zastanowienia i zapisane nowe postanowienia. Nie widziałeś dziecka, przegrany rozwód i wygrany przetarg.
Uuu.
Już nieznana matka, ale dobrze znana metka.
Facts.
Dla turystów Old Town.
Daje bany bary dał Renę. Ej, Renę w ogóle takie delivery dopierdolił, że to jest chuj, nie? Z całą miłością dla znowu Tona, ale Renę takie delivery przyjebał, że aż mi stoi, nie?
Już nieznana matka, ale dobrze znana metka.
Dla turystów Old Town. Dla artystów Torwar, dla rodziców to Sodoma, dla narkotyków to szybki sold out. Dla słoików to Mediolan, dla polityków Obora. Z zabytków zrobiliśmy sobie miejsce na browar. Dla Sowy mąż, dla Warsa żona. Dla turystów Old Town.
Uuu.
Dla artystów Torwar,
Dla
Zajebisty kawałek, naprawdę kurwa szapoba.
rodziców to Sodoma.
dla narkotyków to szybki
Dojebane numery dzisiaj w ogóle, wszystkie dobre.
sold out.
Dla słoików to Mediolan.
Dla polityków obora,
Z zabytków zrobiliśmy sobie miejsce na browar.
dla sowy mąż, dla Warsa żona.
Yeah, this shit hard.
Robię freestyle.
Browar, dla sowy mąż, dla Warsa żona.
Dla Warsa żona. Jakbym wyjebał jeszcze cztery piwa, no to kurwa czekałby mnie najprawdopodobniej Monar. O, ona taka goła, tak jak moja żona kiedyś. Nie, przed rozwodem, po rozwodzie. Yo, jestem kurwa, a chuj w to wszystko. Bardzo fajny kawałek, dzisiaj w ogóle nie mam weny na freestyle, jestem jakiś kurwa przyjebany lowkey. Yy, bardzo fajne, Rene delivery wersowe, kurwa tak dojebał, że to jest chuj. Tony też fajne wersy, też fajne wersy, ale jakoś te delivery Re Rene bardziej mi kurwa zjadły. Yy, brzmieniowo kozak, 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 ten taki kurwa lub na bicie, mmm, jak to hituje stary, zajebisty kawałek, naprawdę. Nie śpijcie widzowie na Rene i na znowu Tony, bo kurwa to tak hituje, ja pierdolę, i zajebisty numer, w sensie taki wiesz, hip-hop w nowej odsłonie, bro, I like it a lot, bro, I like it a lot. Zajebiście fajny odcinek wyszedł w ogóle. Nie wiem, jeśli oglądacie do końca, trochę długi jest, to możecie napisać czapka w komentarzu, to będę wiedział, że jesteście tutaj do końca. I to jest to, widzowie, dajcie znaka, który numer był waszym ulubionym, który przypadł wam do gustu najbardziej. Jak podobał wam się odcinek, zostawcie w komentarzu wielkie pozdro i życzę wam przepięknego dnia, dzionka, wy to widzicie we wtorek. Ja to nagram we wtorek, więc idę wam to renderować i wrzucić. Got it.